Cześć, witajcie, Leśne Oko z tej strony, a to jest kolejny odcinek z OMSI 2 i dzisiaj spotykamy się na mapie Projekt Gladbeck. I pojedziemy sobie autobusem, właśnie z dodatku też z projektem Gladbeck, autobusem Mercedes Citaro C2. Tym razem w wersji przegubowej, ponieważ ostatnio jechaliśmy w wersji po prostu zwykłej, można powiedzieć taka wersja solo. Autobus mam już tutaj odpalony. Teraz wystarczy przewinąć sobie czas do godziny mniej więcej odjazdu. Wszystko jest już przyszykowane, pogoda ustawiona. Taka trochę deszczowa, mglista, no po prostu szaro-buro, jesiennie. No tak jak mniej więcej jest teraz za oknem, co nie? No chciałem się tak wczuć w klimat, nie wiem, czy to ma sens, czy może nie wolelibyście oglądać słońca zamiast tego. Nieważne, powłączam tu jakieś nawiewy, może one trochę ogrzeją to. Może one trochę ogrzeją ten autobus, dobra. No i wpuszczamy ludzi, tak, do naszego tutaj przegubowego autobusu. Ciekawe, czy na tej linii będą korki, bo ja, szczerze mówiąc, tą linią wybrałem na dzisiaj linię numer 232, ale przyznam się, że nie jechałem nią przed nagraniem tego odcinka. Po prostu wczytałem sobie tą linię, zobaczyłem, że ma stosunkowo niedużo przystanków, że uda mi się ją po prostu przejechać w jakimś czasie takim rozsądnym, żeby ten odcinek nie trwał wieki. No i właśnie dlatego ją wybrałem. No zobaczymy, jak ona ma tutaj trasę. Przewinąłem jeszcze trochę czas. Fajnie tutaj te wyświetlacze działają. W ogóle w tym odcinku jedziemy C2, po prostu tym Mercedesikiem z dodatku też z tego, co właśnie ta mapa. Myślę, że w następnym odcinku weźmiemy sobie też pewnie projekt Gladbeck, ale może już jakiś inny pojazd, żeby było trochę ciekawiej. Włączam sobie, czy ja mam włączone? Tak, mam już włączone te strzałki. Dobra, no to ruszamy w trasę. Jest tam pół minuty za wcześnie, ale pół minuty w te czy we w te to nie robi za bardzo różnicy. Zwłaszcza, że i tak zapewne złapiemy zaraz jakieś opóźnienie na trasie. Pierwsze światła, już będzie minuta. Więc po prostu zaczniemy sobie, czy ja mam tu, gdzie ja mam tu? Prosto mam tu jechać, dobrze. No to jedziemy prosto. No. Dzisiaj tak już bez przedłużania na wstępie, to jest w sumie w ogóle trzeci odcinek, który dziś nagrywam z rzędu. Nigdy tak dużo nie nagrywałem, ale chcę, po prostu mam ambicje, żeby jakąś stworzyć namiastkę regularności filmów na tym kanale, żeby w weekend, w sobotę i w niedzielę o 18:30 wlatywał film. Pierwszy w sobotę o 18:30, drugi w niedzielę o 18:30. I tak będą dwa filmy w tygodniu właśnie wlatywały w weekend, bo tak myślę, że wtedy macie najwięcej czasu, żeby po prostu te moje materiały obejrzeć. No oczywiście czasami może się zdarzyć, że coś mi tam wypadnie, coś się nie uda nagrać, ale to będą raczej takie wyjątki. Włączę sobie w ogóle światła w tym autobusie, bo jest mgła w końcu. To będą raczej takie, myślę, wyjątki. Generalnie postaram się, żeby te filmy na weekend były. I to nagrywam, mówię, że nagrywam trzeci film z rzędu, bo nagrałem dzisiaj ten ze SnowRunnera pierwszy, ten z Total Tank Simulatora drugą część kampanii Polski, no i właśnie ten odcinek, który w tym momencie oglądacie. Ja je nagrywam zaraz po sobie, praktycznie bez przerwy. I tylko je sobie planuję na YouTubie, kiedy mają się opublikować. Dobra, no i czekamy. No i mówiłem, że pierwsze światła już się opóźnienie robi. Pomimo tego, że odjechałem teoretycznie trochę za wcześnie. Ale na tej mapie to rozkład jazdy, a rzeczywisty czas odjazdów to są zupełnie dwie różne sprawy. Można to w ogóle tutaj mam wrażenie, zwłaszcza na jeszcze maksymalnym ruchu ustawionym, no tu akurat nie było korka, no ale już sygnalizacja świetlna przytrzymała i już minuta opóźnienia, pierwsza, cyk. Dobrze, możemy już ruszać, światło się zmieniło na zielone. Ty, jak mi w ogóle szyba paruje. Może ja muszę te nawiewy powyłączać, może to od nich tak szyba paruje. Może ja mam, nie wiem. Mam nadzieję, że to się jakoś poprawi, bo ja nie chcę, żeby mi tak szyba parowała. Kiedyś mi się już tak zdarzyło, no nie wiem, powyłączam te nawiewy, może to pomoże. O, w ogóle słabo widzę, nie dość, że jest mgła, jeszcze paruje mi szyba. Dobra, ej, serio, wszystkie szyby w tym autobusie zaparowało. Dobra, no cóż, wpuszczamy ludzi, jakoś trzeba będzie jechać z taką szybą, no. Ale powiem, że mało widzę. I wy też mało widzicie z mapy, co nie jest do końca za dobre. Może po prostu nagram kolejny odcinek z OMSI, gdzie pojedziemy tą linią na przykład w drugą stronę. Już w jakiejś pogodzie słonecznej, żebyście widzieli. No nie wiem, zobaczy się. <laughs> Dobra, jedziemy tu prosto. Droga jest na razie prosta, ale o właśnie. Staram się nie jechać za szybko, bo może w każdej chwili wyskoczyć tu z mgły, wyłonić się jakiś zakręt, skrzyżowanie lub przystanek, gdzie będziemy musieli się po prostu zatrzymać. Są takie wąskie zakręty, małe uliczki, a tu kurczę autobus przegubowy na tej linii. Tak wyczaiłem, że tu ma być przegub, bo widziałem, że autobus sztucznej inteligencji jechał na tej linii przegubowy. No, mi się nie wydaje, żeby tu był potrzebny przegub, aż tak dużo ludzi to tu nie ma. Ale dobra, ja się tam nie będę kłócić. No i kolejny przystaneczek już za nami, zamykamy drzwi i jedziemy. Ładna jest ta mapa, ładnie jest wykonana, tylko o, drzewo rosnące w betonie, no tak. Na pewno urośnie wysokie, życzę powodzenia temu drzewu. No kolejne drzewa są tu. Właśnie układ drzew jest tutaj czasami taki dziwny, o ile na tej ulicy, gdzie teraz jesteśmy, to nie jest takie irytujące, po prostu takie śmieszne, że te drzewa rosną po prostu tak o w betonie. Ale to nie jest jeszcze rzecz, która jakoś wpływa realnie źle na kierowanie autobusem, ale są takie miejsca, gdzie po prostu ten układ drzew przy ulicy jest taki, że jest na środku ulicy drzewo ustawione w ten sposób, że autobus muszę robić slalom między tymi drzewami właściwie. To chyba nie powinno w ten sposób wyglądać. No ja rozumiem zieleń, no ale nie w takiej formie. No tu akurat tego problemu nie ma. A ja nie wiem, czy to jest takie ulice są rzeczywiście w tym Zagłębiu Ruhr, w tym Gladbecku całym, że to jest tak odwzorowane w grze, czy to po prostu jest tak w grze zrobione, może nie wiem. No podejrzewam, żeby nie dodawali jakoś specjalnie takich utrudnień, więc pewnie tak tam jest, no ale ten układ dróg jest po prostu dziwny.
Tak.
Możecie takie slalomy na przykład między drzewami, nie wiem, ja wam to mówiłem. Tak, to chyba było na poprzednim odcinku z tej gry, a jak nie było, no to trudno. Ale i tak oglądnijcie poprzedni odcinek z tej gry, bo fajny mi wyszedł.
Ojej.
Ludzie, co się tu drzecie? A ty, baba, co przychodzisz? Jeszcze czerwone miałaś, bo ja jeszcze zielone miałem przed sekundą, jak ty wchodziłaś na te pasy. Co to ma być? Tu nawet pasów nie ma. No masakra. Dobra, jedziemy. Nie no, nie ma tutaj tak dużego ruchu, więc opóźnienia też jakoś nie ma. Oj, ty, nawet jest tu sporo ludzi, nie spodziewałem się takiego. Ta linia tutaj, te tereny nie wyglądają na jakieś takie bardzo zamieszkane, czy jakieś super po prostu zaludnione tereny ważne w mieście. Myślałem, że to będzie taka bardziej boczna linia, a tu proszę. Ten przegubowiec jest dobrze zapełniony.
Dobra. No i widzicie, nawet gdy nie ma korków, gdy jedziemy tutaj przez takie boczne ulice, to już mamy 2 minuty opóźnienia tylko z tego powodu, że stoimy na światłach. To są opóźnienia tylko ze świateł. Nawet ja to czasami nadrobię jadąc, no bo nacisnę trochę mocniej pedał gazu tutaj, przyspieszę, nadgonię ten rozkład jazdy, ale co z tego, kiedy stanę na kolejnym świetle i opóźnienie znów rośnie. No ale takie są uroki Gladbecku i mi się to szczerze mówiąc podoba, bo to dodaje takiej realności po prostu do gry, a na innych mapach to jakiego ruchu byśmy sobie nie ustawili nawet na 300%, to nie będziemy mieć korków. No nie ma szans po prostu, żeby były na innych mapach korki, żeby były jakieś opóźnienia większe. A tutaj proszę bardzo. Jest, jest. I moim zdaniem to jest ciekawy element, jako taki element unikatowy dla tej mapy. Wiem, że pewnie da się to jakoś ustawić w edytorze OMSI, no ale mi się nie chce w to bawić na razie w takie rzeczy. Więc cieszę się, że na mapie Gladbeck dodali właśnie taki ruch. I to jest fajne, jeśli jest ustawiony jak gdyby maksymalny ruch na mapie na taki wysoki, to mi się to podoba, bo jeśli chcę sobie akurat pojeździć tak luźniej, bez ruchu, mogę go sobie w każdej chwili zmniejszyć w ustawieniach. A kiedy chcę mieć ruch, korki, opóźnienia, żeby było ciekawiej, to mogę to po prostu włączyć. Powiem Wam dla ciekawostki, że jak jechałem tutaj taką, wybrałem sobie taką na tym Gladbecku właśnie długą linię, jadącą przez centrum, przez pół miasta i wiecie, ile miałem opóźnienia na niej? 100 minut. Ponad 100 minut. Na linii, na której przejazd powinien trwać godzinę, miałem ponad 100 minut opóźnienia. Wyobrażacie to sobie? No przecież to w ogóle i przez większość drogi tam na tamtej linii to ja nie jechałem, nie przemieszczałem się do przodu, tylko ja stałem w miejscu po prostu i czekałem, aż auto przede mną podjedzie choć trochę do przodu. No to jest akurat boczna linia. Udało mi się taką trafić, że korków tu aż takich nie ma. No na szczęście, no bo akurat to jest film na YouTube'a, nie chciałbym, żeby mi się jakoś tutaj specjalnie przedłużał. Poza tym byłaby nuda, jakbym stał w korku, bo pewnie mojego gadania to tu za bardzo nie chcecie słuchać, bo ja się często jąkam i w ogóle, więc by była nuda i mniej wyświetleń i wszyscy byliby smutni, zawiedzeni i nieszczęśliwi i do dupy. Dobrze, tu jest kolejny przystanek. Ja tam nie wystaję na to skrzyżowanie, no trochę wystaję, no ale co mam zrobić?
No tak tu jest ten przystanek dziwnie postawiony, że mi tył autobusu... O, auto aż zniknęło z wrażenia, jak mnie zobaczyło. Że tył mojego autobusu wystaje tutaj na skrzyżowanie, kiedy stanę normalnie na tym przystanku. A i tak stanę tak trochę dalej. No cóż. Takie są właśnie na tej mapie minusiki małe. No, tak niby ta mapa wygląda ładnie, przyjemnie się po niej jeździ, ale takie właśnie niedociągnięcia. O, kolejny przystanek już tutaj. Takie właśnie niedociągnięcia, jak te w niektórych miejscach dziwne układy drzew, lub takie miejsca, gdzie właśnie tył autobusu wystaje jeszcze na skrzyżowanie, podczas gdy stoimy na przystanku. To trochę psuje opinię o mapie, ale tak trochę, ale tak tylko minimalnie psuje opinię o mapie, no bo jednak, umówmy się, są to takie drobne niedociągnięcia, a nie jakieś poważne wady, przez które tą mapę można by skreślić. W ogóle w żadnej mapie do OMSI nie znalazłem jakichś takich poważnych wad, które by wykluczały totalnie tą mapę. Nie, po prostu na niektórych mapach mniej gram, bo tak niektóre się bardziej lubi, niektóre mniej, no to to jest, myślę, wiadome, logiczne, że po prostu komuś jakaś mapa bardziej przypadnie do gustu, komuś inna. I to wszystko zależy od osobistych preferencji. Dobrze, mamy tutaj kolejny przystanek. Nikt nie wsiada, ktoś chce tylko wysiąść. Wow, nawet sporo osób tu wysiadło. Dobra, proszę tam zamknąć drzwi. Ostatnie są tutaj na fotokomórkę, czyli same się po prostu zamykają. Ja w nie nie mogę za bardzo ingerować. Dobra, szybko tutaj stanęliśmy. No i jedziemy dalej. Dokąd w ogóle prowadzi ta ścieżka w tej mgle? To nie widzę. Może tam jest jakiś obiekt, a może nie jest taka ścieżka przez pole. Chyba że tu jest jakiś taki, nie wiem, szlak turystyczny, bo jest tu taki chodnik. No w sumie jest tu nawet całkiem ładnie. Drzewa, pola. Ciekawe w sumie. Dobra, teren zabudowany, no to zwalniamy. I widzę przystanek. Dobrze. Stajemy.
Oh mein Gott, waren sie scheiße.
O, no co się tak wydarliście? No musiałem troszkę przyhamować gwałtowniej, no ale nie róbcie z tego takiej afery znowu, no bez przesady. No wy jesteście Niemcy, to wy wybredni, no ale w Polsce to nie takie afery widzieliśmy. O, jaki korek się w ogóle za mną zrobił.
O, tu jest ograniczenie do 80 na godzinę. Widzę, że to jest taka linia bardziej w klimatach podmiejskich. W sumie spoko, dawno taką linią nie jechałem. Może się uda przynajmniej trochę chociaż opóźnienia nadrobić. Ja mam tu skręcić czy jechać prosto? Skręcić. Dobra. O dobra, skręciłem tak może trochę za szybko, ale ludzie z tyłu się nie wydarli, więc myślę, że jest ok. No i znowu ograniczenie do 80 na godzinę, ale nie rozpędzę się, bo tutaj jest kolejny przystanek. Dobrze, wysiada kilka osób. Okej, no to jedziemy dalej. Już ta trasa będzie się powoli kończyć. Na ostatnim przystanku powinniśmy tam być 44, no tak, już tutaj niewiele nam zostało do przejechania. No ale też mamy opóźnienie 5 minut. Ładnie to wygląda tu. Ty, może stąd sobie zrobię na miniaturkę. Już sobie robiłem jedno. Już sobie robiłem na miniaturkę jedno zdjęcie, ale tu będzie chyba jeszcze ładniejsze. Dobra. Miniaturka gotowa. No to wracamy do po prostu przejazdu. Ja jadę stosunkowo wolno, właśnie pewnie się za mną już wloką. No damy tu trochę szybciej, pociśniemy, bo co no. Tutaj znowu trzeba zwolnić do ilu tam? Do 30 aż było? Aha, nie, dobra. Te drogowskazy mam włączone, ale tu nie ma żadnego, no to chyba prosto. Jak nie mówią, gdzie mam jechać, to mam jechać prosto, tak wnioskuję. No i to był dobry wniosek. Bo tu jest mój kolejny przystanek na mojej trasie.
Dobrze, o, już korek za mną się zlikwidował, się rozjechali po tej miejscowości, do której właśnie wjechaliśmy chwilę temu.
Nächste Haltestelle, Ingostraße.
Dobra. No i zbliżamy się już powoli do końca naszej trasy. To była taka krótka przejażdżka, no ale po prostu dawno nie było filmu z OMSI, a widzę jednak, że OMSI 2 w dalszym ciągu bardzo dobrze się wyświetla na YouTubie, dlatego po prostu robię z tego filmy. Jeśli wy coś wyświetlacie, lajkujecie, to ja po prostu robię z tego więcej odcinków, bo widzę, że wam się to po prostu podoba. Dobrze, tu jest kolejny, tak, kolejny przystanek. Dobrze, wysiadać, kto tam chce. Jedna pani wysiadła. Proszę bardzo, do widzenia. Okej, no i jedziemy dalej. O, stanęliśmy i już się na zielone zmienia. Ej, ale tego opóźnienia się tu właściwie nie da nadrobić. Jak zyskaliśmy 5 minut opóźnienia, to 5 minut opóźnienia będzie się nas trzymać już właściwie do końca chyba. Takie mam wrażenie, bo tego się tutaj na takich drogach, gdzie jest ograniczenie do 30 na godzinę, ja i tak jadę trochę za szybko, ale w takich warunkach to tego opóźnienia się nadrobić nie da. Jeszcze w takiej mgle, gdzie nie chcę za bardzo cisnąć, bo w każdej chwili może się wyłonić gdzieś za rogu przystanek, o właśnie tak jak tutaj. Dobra. Okej. No to tutaj mamy ten przystanek zaliczony i ile jeszcze tam zostało do końca trasy? Już naprawdę niedużo.
Nächste Haltestelle, Poststraße.
Już chyba powinniśmy nawet rozkładowo dojechać do końca trasy, po prostu skończyć ten przejazd. Tyle, że po prostu mamy to opóźnienie, jakie mamy.
Dobrze, tutaj już ludzie będą powoli wysiadać, bo zbliżamy się do końca trasy, więc raczej nie powinno być wielu nowych pasażerów. Tylko ci, którzy są, powinni powoli opuszczać nasz autobus. Okej. Jedziemy dalej. O, kierunkowskaz włączyłem przez przypadek. Już wyłączyłem. O, i następny nasz przystanek to jest już Berliner Platz. Plac Berliński? Chyba. No, chyba po prostu to jest tak. I to jest już koniec naszej tutaj trasy. Dobrze, a więc z tego miejsca ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Podobało się? To zostaw lajka, subika. No i co? No, trzymajcie się do następnego filmu. Tylko teraz gdzie ja mam tu stanąć? O, tutaj. Dobrze. Dobrze. No, proszę bardzo, trasę skończyliśmy. Dobra, już bez zbędnego przedłużania. Po prostu kończymy ten film. No i pa!